Cześć, to Marcin Gamer, Games for Android kropka p l. Na dzisiaj mam bardzo fajną, przyjemną zręcznościówkę. Zaraz wam zresztą pokażę, ale nim sama gra, to chciałem wam podziękować za to, że odwiedzacie kanał, subskrybujecie. Co ciekawe, ostatnio parę dziewczyn tutaj się pojawiło w naszym gronie, które witam serdecznie. Monika, Oliwia, Agata. Nie będę podawał was tutaj konkretnych ników, bo pewnie wiecie, że od was chodzi. Fajnie, że są jakieś dziewczyny, które też się grami interesują na Androida. Miło was witać w naszym gronie. No dobra, o co chodzi w grze? Zaraz zobaczycie. Jak widzicie, awaria samolotu, tutaj jakieś graty wylatują, czy też wypadają. Zwał jak zwał. No i niestety rozwaliliśmy się i sytuacja wygląda w ten sposób. Mieliśmy awarię samolotu, ona, on gdzieś tutaj nam spadł na jakąś lodową dziwną krainę. No i naszym zadaniem będzie teraz poruszanie się tym śmiesznym ludkiem, który prowadził samolot. I będziemy musieli zbierać te różne dziwne rzeczy, które tam powypadały z samolotu. Zaczniemy od pierwszej misji. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. <clears throat> Co nam tutaj piszą? Trzeba rozwalić kostki lodu, żeby uwolnić pingwiny. Poruszanie, jak widzicie, tutaj mały tutorial się pojawia, lewo, prawo. Jeszcze góra. Dobra. Jak widać, bardzo fajna graficzka, taka kolorowa, bajkowa, można by było powiedzieć. Dźwięki też troszeczkę takie głupkowate, bajkowe, bardzo fajnie się w to gra. Mimo że sam nie jestem fanem takich produkcji. Bardziej mi się wydaje, one są skierowane do, do młodszych graczy. No to już jak widzieliście, a może nie widzieliście, już kilkanaście czy kilka misji mam ze sobą. I tak naprawdę podejrzewam, że przejdę tą grę całą. O i teraz jeszcze na końcu slow motion przy wypadku. Pod koniec można go jeszcze raz podbić. I pierwsza misja zakończona. Ocena tam jakimiś dziwnymi gwiazdkami, w zależności od tego, ile nam się uda uratować tych pingwinów i tak dalej. Yy, tyle w pierwszej misji. Tamtych misji, tak jak mówiłem, jest aż pięćdziesiąt, więc będzie co robić. Przejdziemy do trzeciej. Pokażę wam kawałek trzeciej. <clears throat> Teraz musimy zebrać dwadzieścia, yy, dwadzieścia skrzynek z owocami i z warzywami. Wiadomo, rozbiliśmy się. Trzeba jakoś żyć. Coś trzeba jeść. Więc czemu by nie zająć się owocami i warzywami?
Ja wprawdzie wolałbym jakiś stek sobie wrzucić, coś bardziej mięsnego, ale takiej opcji tutaj nie przewidziano. Jak widać, dosyć proste sterowanie, bym powiedział nawet, że bardzo proste. Gra również sama w sobie do najbardziej ambitnych nie należy, ale bardzo fajnie zrobiona i bardzo fajnie się w to gra, mimo że tak naprawdę w kółko powtarzamy te same misje, tylko jakieś inne cele nam są też stawiane. Ok, pokażę wam jeszcze kawałek jakiejś tam kolejnej misji. Yy, weźmy, weźmy, weźmy. To. Tu, ile dobrze pamiętam, musimy uratować foczki. Yy, tak, uciekające jakieś foczki. Trzeba na nie wjechać i w ten sposób one zostaną doprowadzone do mamy. Zdecydowanie gra fajna dla dzieciaków, jeżeli macie, to polecam. Jeżeli nie macie, to sami sprawdźcie, też wam się pewnie spodoba. Jak widać, teraz muszę zebrać dwadzieścia pięć tych foczek. Dopiero sześć mi się udało, jak widać czas się kończy. Więc mimo że sterowanie proste i sama gra w sobie również prosta, to osiągnięcie założonego wyniku yy, no, stwarza już w tych późniejszych misjach troszeczkę problemów. Aj, nie udało się. No i macie najlepszy przykład tego. trzynaście zebranych na dwadzieścia pięć. Piękne nurkowanie. No i teraz <clears throat> możemy zacząć, znaczy dać endgame, tak? Zakończyć grę i rozpocząć poziom od początku, albo można dać play on i zapłacić jeden tam jakiś złoty, jeden złoty, jedną złotą monetę i próbować przejść poziom, co pewnie i tak się nie uda, biorąc pod uwagę, ile tego mam nazbierane. Ach, cholera. <laughs> No ewidentnie nie idzie.
Nie pamiętam, czy jeszcze mam. Nie, nie ma. No i teraz możemy sobie zdobyć monety poprzez wciśnięcie tego przycisku Watch Video i nam się puści reklama dwudziestosekundowa. Dorzuci nam monetę do, do naszego konta. Ok, początkowo oczywiście tam monet kilka mamy, więc nie obawiajcie się, że tam będzie trzeba nie wiadomo ile czasu tracić na oglądanie reklam, żeby cokolwiek tutaj zdobyć. Jak widzieliście, podczas samej rozgrywki tam te monety też się pojawiają, więc można zdobyć je jeżdżąc. <clears throat> Więc tragedii jakiejś nie ma. Eee, zapomniałem pokazać wam ustawienia. Tych tutaj specjalnie dużo nie ma. Jak widać, możliwość włączenia, wyłączenia muzyki yy, i dźwięków w rozgrywce, więc no nic specjalnego, taki standard. Minim-, minimalnie, yy, znaczy minimalne ustawienia, tutaj się producent jakoś specjalnie nie wdawał w możliwości zmiany sterowania i tak dalej, bo po co? W sumie to jest na tyle dobre, proste, że nie ma tu potrzeby zmieniania czegokolwiek. Dobra, to dzisiaj w tym filmie wszystko. Przypominam, żebyście odwiedzali stronę. Yy, ostatnio, bo wczoraj, o ile dobrze pamiętam, wrzuciłem zapowiedź bardzo dobrej gry, znaczy bardzo dobrej najprawdopodobniej gry, yy, którą Crytek zapowiedziało, producent Crysisa, nie wiem, ci, ci, ci co grają trochę na P C-tach, to pewnie kojarzą, bardzo dobra gra swojego czasu, killer wszystkich P C-tów. Yy, teraz oni startują z nową produkcją i chcą uderzyć na Androida. Wejdźcie na stronę, zobaczcie, jak to się prezentuje. Trzeba powiedzieć, że panowie się postarali i wygląda to naprawdę super. Podejrzewam, że najprawdopodobniej będzie trzeba się zaopatrzyć w nowego smartfona, nowy tablet, w zależności na czym tam gracie, żeby to uciągnąć. Dobra, tyle dzisiaj. Nie będę tutaj zanudzał. Zapraszam do subskrypcji kanału, standardowo lajkowania filmów, jeżeli się podobały. No i komentowania. Dzięki, na razie, trzymajcie się, cześć.